Jesteśmy z Danielem Omielańczukiem po gali Fight on the East w Rzeszowie. Daniel, no może na początek jak się czujesz po remisie?
No, czuję niedosyt, prawda? Nie czuję się po tej walce tak, jakbym zremisował. Po dwóch rundach czułem się wygrany i myślę, że tak było.
Mhm, tak, y, w, o, mogliśmy obserwować twoje dobre umiejętności bokserskie. Taka była taktyka, żeby w, w, walczyć w parterze, y, w, w stójce?
Tak, chciałem się z nim bić w stójce, chociaż był niewygodny, nie jest taki poukładany boksersko i był taki, miał, zadawał dziwne ciosy i do tego miał bardzo długie ręce. Ale dawałem rady, prawda?
Y, naszym zdaniem ogólnie walkę wygrałeś. Co ty myślisz o werdykcie sędziów?
Uważam, że nie był do końca sprawiedliwy, bo po dwóch rundach naprawdę czułem się wygrany w tej walce. I uważam, że sędziowie przesadzili z tym, z tą dogrywką, już nie mówię potem o remisie.
A co teraz zrobisz, jak wrócisz do Warszawy? Też będziesz ciężko trenował, czy chcesz może odpocząć?
Nie, nie odpoczywam. Od poniedziałku wieczorem idę biegać i od wtorku normalnie wchodzę w cykl treningowy.
Czyli nie skończysz kariery, tak jak zapowiadałeś w poprzednim wywiadzie.
Myślę, że do wakacji nie skończę, a zobaczymy, jak będzie później.
Mhm. A następna walka kiedy? Wiesz już coś?
Są jakieś tam rozmowy, może już za trzy tygodnie zobaczę, jak będę się czuł. No.
A możesz nam zdradzić gdzie? Te za, za te trzy tygodnie?
Nie, nie do końca wiem, gdzieś chyba w Katowicach, chyba jakaś rozmowa dzisiaj przy śniadaniu.
A chciałbyś komuś podziękować?
Tak, chciałbym podziękować e, szczególnie mojej dziewczynie, e, która mnie zawsze wspiera, kolegom z Nastula Team i także z Palestry, trenerowi Łukaszowi Roli i wszystkim, którzy kibicowali mi podczas tej walki.
No to dziękuję za wywiad i życzę ci powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję.